W dzisiejszym odcinku Domamira. To tak, jesteśmy już tutaj z powrotem w pokoju April. I wypadałoby się przespać. A zresztą zobaczę tutaj w pamiętniku ostatnie nasze informacje. Okej, czyli tak. Mamy teraz poczekać, aż Barnes Flipper nam załatwi lewe papiery. To...
Nie muszę ścielić łóżka. Było zbyt gorąco, żeby... To trochę niepokojące. Nie muszę ścielić łóżka. Zastanawiam się, dlaczego nazywa się to podwójnym łóżkiem.
Co? Nie? Ej, to gdzie my mamy iść? Myślałem, że... O kurka, teraz mam zagwozdkę. O, mogę sobie usiąść na tej ławeczce? April się trochę porozglądała.
Fajnie byłoby posiedzieć sobie tutaj i patrzeć, jak obok toczy się życie. Ale obowiązki wzywają.
To prawda, April, to prawda. Tylko że ja teraz nie wiem za bardzo, gdzie mam się udać. Bo mamy poczekać na papier lewe od Barnesa Flippera. No nie wiem, to pochodzimy tak. Od miejsca do miejsca, no i... Może coś się znajdzie. Do The Fringe Cafe udamy się.
Trudno, ale nie...
Okej, nie ma czasu na rozmowę z Charlie. A to jest koszyk z chlebem.
Świeży chleb.
Tu jest plakat, jakieś te, okej, no to wychodzimy stąd. Najwidoczniej April tutaj nie ma nic już do roboty. Dobra. Byliśmy u siebie, byliśmy w The Fringe Cafe. No to udamy się teraz do metra czy do parku? Do parku udamy się do naszego tego całego, no jak to się tam nazywa? Do Akademii Sztuk.
No ale nie, ten park mnie rozbraja. Wszystko byłoby okej, ale ten most... Ten most psuje. Chociaż dodaje też swoistego uroku, ale no... To tak jakby w pięknej kompozycji kwiatowej znaleźć zawiniątko z czekolady z pupci, że tak powiem, no.
Pusto. Ładne. Bardzo Van Goghowskie. Książki o sztuce. Jest tu jedna naprawdę fajna, o Turnerze. Uwielbiam jego pejzaże.
Uwielbiam jego pejzaże, a ja uwielbiam się zastanawiać.
To wkład Emmy w wystawę. Nie mam pojęcia, co to jest, a ona najwyraźniej też nie wie. Ale wygląda to naprawdę pięknie.
A może chcesz April pomalować?
Moje narzędzia.
I co ty możesz zrobić z tymi narzędziami?
Nie dzisiaj.
A w zlewie możesz umyć? Znaczy pędzel? Nie.
Zanim pójdę, położę tylko tutaj mój pędzel i sztalugę.
Dobrze, April. No to nam zostało metro? Naprawdę, nie mam bladego pojęcia. April, do parku miałaś się udać, a nie tam. No, wybacz, że tam przez przypadek ci klikłem, żebyś się nabiegała, ale... Do metra.
Ten facet zawsze tam stoi. Nigdy nie przestaje malować. I wątpię, czy kiedykolwiek skończył jakiś obraz.
To sugeruje, że on wyrywa na artystę? <laughs> Jakaś lasencja na ławce. No nie no. Udajemy się do metra i tyle. O Boże, ten głos jest zielony. Dobra, gdzie my możemy się udać? Skoro nie łóżko.
Miłe starsze pani nie są już takie jak kiedyś.
Dobra. Metro Circle, doki w Newport. No to na Hope Street. Możemy pójść do tego budynku 87, April.
Nie działa.
No nie działa, okej. Tutaj już nie ma Warrena.
Chyba pójdę schodami.
Dobra, nie możemy pójść do góry, to się cofniemy. A, może do katedry pójdziemy z naszym ojcem Raulem porozmawiać. Może on będzie coś wiedział. No, April. Ty jesteś chyba w dobrym miejscu. Czy ja słyszałem gołębia? Gruchacza? No. A no tak, lewo bądź prawo, do konfesjonału wcześniej, April. Oto trochę poczekam.
Starając się o poparcie dla swoich poglądów, a łatwowierni Arkadiańczycy biorą to za dobrą monetę, bo awangarda zapowiada zmiany, a zmiany zawsze przyciągają ludzi.
Nie tylko ludzie. Awangarda wykorzystuje Tyrenów, żeby na siłę wprowadzić swoje zmiany. Powiadają, że Tyreni nawrócili się na ich religię, że...
Ach, tyreni! Tych bestii nie można skusić gadkami o lojalności, ale obiecując im pieniądze i władzę. Awangarda pewnie obiecała im w nagrodę północne krainy, a może nawet samą Markurię. A odkąd sięgam pamięcią, te bestie zawsze chciały zawładnąć miastem.
Tak, to zaczyna wyglądać coraz gorzej. A co z dziewczyną?
Myślę, że ona jednak widziała światło. Nie jest świadoma nawet połowy tego, co się dzieje. Gdyby wiedziała to wszystko, pewnie by sobie z tym nie poradziła. Lepiej, że nie wie.
Nie martwi cię, że los równowagi naszych światów jest w rękach dziecka? W rękach prostej dziewczyny z prowincji?
Oczywiście, zrobię co w mojej mocy, żeby jej pomóc. Matka też. Ale już niedługo April będzie musiała radzić sobie sama, a wtedy... Kto wie, przecież to ona jest wybranką. Nikt w to nie wątpi. Równowaga wie i równowaga czuwa. A jeśli ona wierzy w tę dziewczynę, my tym bardziej nie powinniśmy w nią wątpić.
To zabrzmiało jak wyznanie wiary.
Ależ oczywiście, ojcze, nie tylko ty zawierzyłeś wyższym mocom.
A co do mocy wyższych, muszę iść przygotować kazanie na wieczorne nabożeństwo.
O czym będziesz mówił dzisiaj?
To co zwykle. Poświęcenie, oddanie, wiara. Podstawy każdej religii. Podobno nawet awangarda zwraca uwagę na te wartości. Wymagają oddania wierze, zupełnie tak jak my.
Dobrej nocy, Raul. Niech opatrzność będzie z tobą.
No, April! Ty jesteś po prostu tajna agentka. Okej. Pamiętnik April, wpis w dzienniku mamy. Niedziela wieczór. Właśnie podsłuchałam rozmowę Raula i Cortésa i nagle poczułam się bardzo, bardzo przerażona. Chodzi o to, że tak naprawdę nie znam tych ludzi i nie wiem już, kto jest moim przyjacielem. Boję się, że nigdy nie zrozumiem tego wszystkiego, co się wokół mnie dzieje. Przerażające, jak łatwo wierzyłam we wszystko, co oni mi mówili, nie zastanawiając się nawet nad tym, dlaczego to robią. To zupełnie do mnie nie pasuje. Zazwyczaj jestem o niebo bardziej podejrzliwa. Ale od teraz będę ostrożniejsza. Nie będę wszystkim ufała, chyba że będę miała do tego dobry powód. Nie żebym myślała, że Cortez chce mi zdradzić. Na pewno ma powody, żeby nie ujawniać mi wszystkiego. Ale nie lubię, jak się ze mnie robi głupka, zwłaszcza kiedy wszystko wali mi się na głowę. A w tej sytuacji po prostu chciałabym wiedzieć, co tu się naprawdę dzieje. Nic więcej. Oj, uwierz mi, że ja też. Oj, Cortez.
To Cortez.
Tłumacz się teraz, jak na spowiedzi. Byłam za filarem, wiem wszystko.
To miejsce jest piękne, nieprawdaż? Takie spokojne i takie uduchowione.
Si, nie jestem katolikiem, ale i tak przychodzę tu, żeby medytować lub, jeśli wolisz, żeby się modlić.
Jeśli nie jesteś katolikiem, to do kogo się modlisz?
Do wszechświata, do równowagi, do kamieni w podłodze i do powietrza, które nas otacza. Do ciebie i do siebie.
Co to za religia? Buddyzm?
To życie, seniorita, po prostu życie. No więc, czego się dzisiaj dowiedziałaś?
Ach, nic takiego. Oprócz tego, że dowiedziałam się wszystkiego, co tylko dusza zapragnie o awangardzie i o Jacobie Makalenie.
Udało ci się zdobyć informację? Znalazłaś Warrena? Pomógł ci?
W końcu tak, ale niełatwo było go do tego nakłonić. Ale wiem, gdzie znaleźć Makalena i pracuję nad tym, jak się tam dostać. Jutro cały plan powinien być gotowy.
To dobra wieść. I to w samą porę. W Arkadii sprawy mają się coraz gorzej.
To znaczy?
Równowaga została zaburzona, a magia przenika do tego świata. Stark wciąż jest chroniony silnymi prądami logiki i porządku, ale Arkadia jest na krawędzi wojny i zupełnego chaosu. Jeśli szybko czegoś nie zrobimy, chaos niepodzielnie zapanuje w Arkadii, a niedługo później to samo spotka Stark.
Czy nikt nie może nam pomóc?
Pomaga każdy, który chce i może, ale ty jesteś ważniejsza od wszystkich innych. Możesz przenieść się do Arkadii, żeby zapanować nad chaosem. Przynajmniej dopóki nie odnajdziemy strażnika i nie umożliwimy mu powrotu do jego królestwa.
A co z awangardą?
Jutro pójdziemy tropem, który udało ci się odkryć. Dobrze? Jeśli odnajdziemy to, czego szukamy, jeśli mają strażnika albo wiedzą, gdzie on jest, to znajdziemy się o krok bliżej zwycięstwa. Ale wciąż musimy znaleźć wejście do jego królestwa. A bez twojej pomocy sytuacja w Arkadii na pewno się nie poprawi.
Przecież ja nic nie wiem. Co mogę zrobić?
Pomożesz już przez samą swoją obecność w Arkadii. Jesteś silna równowagą. Twoja moc przepływa do tych, którzy się z tobą stykają i pomaga im przeciwstawić się chaosowi. Cokolwiek robisz, zawsze pomagasz.
Ciągle czuję się taka bezsilna. Nie rozumiem nawet połowy z tego, co do mnie mówisz, a co do drugiej połowy, to nie mogę powstrzymać się od sceptycyzmu.
To dobrze. Nie ufaj wszystkim i wszystkiemu. Jeśli w coś nie wierzysz, sprzeciwiaj się. Jeśli znajdujesz prawdę, akceptuj ją i ciesz się dobrem, które jest na świecie.
Zrobię co w mojej mocy. Co robimy?
Jutro odszukamy MacAllena. Wypytamy go, co wie i wykorzystamy jego wiedzę. Następnego dnia przeniesiesz się z powrotem do Arkadii. Mamy najwyżej tydzień czasu, ale to powinno wystarczyć. A dziś odpręż się. Spotkaj z przyjaciółmi.
Wątpię, żebym mogła się po tym wszystkim odprężyć.
Tak, za swoją wiedzę płacimy wysoką cenę. Ale spróbuj się zrelaksować, bo jutro zacznie się ciężka praca. Do zobaczenia.
Czekaj, czekaj, gdzie mam cię potem szukać?
Spotkamy się tutaj, dobrze? Niestety nie mogę wrócić do Wenecji. Nie teraz. Szukają mnie pewni ludzie.
Awangarda?
Tak. Wiedzą, kim jestem. Nie spoczną, dopóki mnie nie znajdą, więc musimy się śpieszyć, żeby ich zniszczyć. Zatem do jutra.
Do jutra. Śpij dobrze i uważaj na siebie.
Dziękuję, seniorita. Ty też bądź ostrożna.
Nie, nie dzisiaj.
Dobra, chodź April ze swoim zbiorem ułomności. Odpocznij, spotkaj się z przyjaciółmi. Czyli teraz mam iść do domu, rozumiem? O kurczę. Bynajmniej teraz jestem pewien, że Cortez jakoś nie jest specjalnie w stosunku do nas groźny, tylko wręcz przyjazny, tak się jest dobrze. Metro West, wschodnia Wenecja? Tak. April. Lecisz do parku.
Nic bardziej nie wzbogaca miejskiego parku niż wielki, zardzewiały, żelazny most.
Który jeszcze funkcjonuje i kiedyś tu się wydarzy tragedia. Ci ludzie, co będą siedzieli na ławeczkach, oj, współczuję im. A czy teraz? Nie, ja nadal będę próbował zebrać tą paletę, ją się pewnie da zebrać. Czuję to w kościach. No, April, pobiegnij trochę.
Zanim pójdę, położę...
No to jednak nie, to nie. Dobra. Mamy się pójść spotkać z przyjaciółmi, odpocząć. Czyli co? Do parku. I udamy się do naszego, że tak powiem, pokoju. I teraz spróbujemy się przespać trochę. No. W stronę mostów, April, w stronę mostów. I teraz lecimy do domu granicznego. Ci skaterzy głupi znowu się tłumaczyć muszą przed policją, no. Czy oni nie zrozumieli, że jak nie wolno, to nie wolno, no. Ja nie chciałbym zostać, że tak powiem, z tej ich broni. Pewnie bym był jak tamten nasz przyjaciel Warrena, usmażony mózg w ogóle prawie i bez nóg. No to co, na górę. Oku, oku.
Ej, co ty robisz?
April, nie.
To pokój Zacka. Nigdy w nim nie byłam i modlę się, żeby nie...
Nikogo nie ma w domu.
Zapisać grę. Tak jak mówiłem, on się na nas zemści. What the Co tu się aktualnie...
Charlie? Emma? Co wy tutaj robicie?
Zamknęliśmy się tutaj, żeby na ciebie poczekać. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko temu.
Nie, oczywiście, że nie. A tak przy okazji chyba szpiegował was Zack. Złapałam go, jak podsłuchiwał pod drzwiami. Zniknął w swoim pokoju, jak tylko mnie zobaczył.
Ale z niego łajza. Najwyraźniej chce się zemścić za to, co mu zrobiłaś, to znaczy on twierdzi, że zrobiłaś wczoraj wieczorem.
Co za koleś. Więc o co chodzi? Co to za okazja?
Chcemy wiedzieć, co się z tobą dzieje.
O co ci chodzi? Nic się nie dzieje.
Nie okłamuj swoich najlepszych przyjaciół, bo to do ciebie niepodobne. Wiemy, że coś się dzieje i nie ma sensu zaprzeczać. 3 razy z rzędu nie było cię przez cały dzień. Zachowywałaś się dziwniej i kręciłaś się tylko koło Cortésa. A dzisiaj dowiedzieliśmy się, że byłaś sama w Metro Circle. Na miłość boską, April, co się dzieje?
Dobra. Nie szukałaś inspiracji. Nie chciałaś spotkać nowych ludzi. Spróbujmy im powiedzieć prawdę. Skoro to są nasi przyjaciele, to oni raczej nie będą tacy jak Zack. Zack to dupek i tyle.
Nie uwierzylibyście, gdybym wam powiedziała.
Spróbuj. Jesteśmy twoimi przyjaciółmi. Jestem pewien, że cokolwiek by to było, możemy ci pomóc. Tak czy inaczej.
Mogę powiedzieć... Znaczy, mogę im nie powiedzieć, albo mogę im powiedzieć. Dobra, no. No jak już musimy mieć przyjaciół, no to im więcej, tym lepiej. Tutaj Stark też się nam przydadzą, przyjaciele, no. Och, dobra, wplątać ich czy nie... Dobra. Jak już chcecie bardzo wiedzieć, to wam powiem. Chociażbym wolał zachować to tajemnicy, bo to może sprowadzić na was nieszczęście.
Zostałam wybrana, żeby uratować świat.
<laughs> Przestań sobie żartować, April. Mówimy poważnie.
Ja też. Mówiłam wam, że nie uwierzycie.
Więc mówisz prawdę? Jak to? Zostałaś wybrana, żeby uratować świat?
Dzieje się coś złego. Nie mogę powiedzieć co, ale Cortez jest po stronie tych dobrych, a mnie powołano.
Słuchaj, April, jeśli masz jakiś dół psychiczny, zrobimy co tylko się da, żeby...
Boże, wiedziałam, że powinnam była trzymać język za zębami. Zapomnijcie o tym. Sama w to nie wierzę, więc dlaczego wy mielibyście uwierzyć?
Wierzę ci, April. Przez ostatnie dni widziałem różne rzeczy dziwne i niewyjaśnione. A babcia zawsze uczyła mnie, że na tym świecie jest więcej niż potrafimy dostrzec. A poza tym mówisz to ty, moja przyjaciółka April. Nigdy nie kłamałaś, ani nawet nie koloryzowałaś. Skoro w to wierzysz, ja też wierzę. I jestem pewien, że Emma tak samo uważa.
Dziękuję ci, Charlie. To dla mnie wiele znaczy. Chciałabym powiedzieć ci wszystko, ale chyba nie mogę.
Rozumiem, może kiedyś. Ale jeśli jest coś, cokolwiek, w czym mógłbym ci pomóc, mów śmiało.
Jest kilka rzeczy, w których moglibyście mi pomóc.
Świetnie. Jakich rzeczy?
Jak już mówiłam, naprawdę nie mogę ci wiele powiedzieć. Przynajmniej nie teraz. Jutro po solidnej porcji snu postaram się wyjaśnić tak wiele, jak tylko to możliwe. Ale w jednym moglibyście mi pomóc. Mam powody przypuszczać, że ktoś próbuje dopaść mnie albo Corteza.
Kto?
To długa historia. Sama sobie nie poradzę. Te typki, agenci mogą być niedaleko i gdybyście mnie wcześniej ostrzegli.
Zrobimy co w naszej mocy. Jak oni wyglądają?
Nie wiem dokładnie, ale na pewno ich poznacie, jak ich zobaczycie. Jeśli ktoś podejrzany będzie się kręcił w pobliżu, dajcie mi znać.
To nawet ekscytujące. Ale musisz mi powiedzieć, dlaczego cię ścigają. Coś przeskrobałaś?
Na razie nie. Oni boją się, że mogę coś zrobić. Ale proszę, nie pytaj mnie o nic więcej. Po prostu miejcie oczy i uszy otwarte. Muszę się porządnie wyspać, a jutro pewnie będę mogła powiedzieć ci coś więcej. Ale dziękuję, że chcesz mi pomóc.
Wieczorem wszyscy będziemy w barze, więc musisz do nas dołączyć.
Obiecuję.
A teraz spać. Przykro mi to mówić, ale wyglądasz jak półtora nieszczęścia.
Cieszę się, że porozmawialiśmy. Dzięki za troskę.
Nie ma sprawy. Dobranoc.
Dobranoc, Charlie.
Dobranoc, malutka. Słodkich snów.
Och, nasza April. Jak dobrze, że powiedziałaś przyjaciołom. Jak ja się cieszę, że im to powiedziałem. No ale faktycznie, teraz na tym łóżeczku wyglądasz jak takie stonie więcej niż 1000 nieszczęść po prostu, no. I co jest?
Co to za hałas?
Ej!
Skąd się bierze to światło?
Nie chcę wiedzieć. Rozdział 4. Potwory. Oho.
Ach! Tylko nie znowu. Nie teraz.
No April.
Ach.
Jeszcze w piżamie.
Mam nadzieję, że to sen. Bo jeśli to nie Cortez otworzył tunel, to kto? W jaki sposób uda mi się samej wrócić do domu?
April. Jeszcze w piżamach.
To nie sen. Przypuszczam, że to Markuria. Przynajmniej podobnie pachnie. Jak mieszanina świeżych kwiatów i krowiego łajna. Chyba właśnie trwa tu jakieś przyjęcie. Jest coś kojącego i poetyckiego w tym, jak światło księżyca odbija się w wodzie. Journeyman. Podróżnik. Całkiem pasuje, choć powinna być raczej podróżniczka.
Journeyman. Oj, April.
Jestem w samej bieliźnie. To trochę nieodpowiedni strój.
Tak. Teleportowanie się w samej bieliźnie April to jest po prostu... Czy ty właśnie stworzyłaś portal w szafie u siebie w pokoju i takie elo, wciąga mnie 2-0? No.
Niedziela, późny wieczór albo poniedziałek rano. Nie jestem pewna, która jest godzina, ale jest późno. W środku nocy obudził mnie jakiś dziwny dźwięk, a kiedy otworzyłam oczy, pokój wypełniało zimne, niebieskie światło dobiegające z szafy. No dobra, to musiał być sen. Nie może być co do tego wątpliwości. Takie rzeczy nie dzieją się w prawdziwym życiu. Ale w moim życiu wydarzają się cały czas. W szafie był skok. Zanim się zorientowałam, znowu byłam tutaj, w Arkadii. W przeciwieństwie do ostatniego razu, kiedy Cortez pomógł mi wrócić do Stark, tym razem nikt mi nie pomoże. Jestem sama i wcale mi się to nie podoba. Nie, April, uwierz, że też się to nie podoba. W ogóle niekontrolowane skoki to jest coś, co ty musisz ogarnąć. Przecież nie możesz tak co chwilę, nie wiem, położyć się spać. A co by się stało, gdybyś poszła i na kiblu się teleportowała? Co byś powiedziała, no?
Nic z tego. Nie mam zamiaru chodzić po jakimś dziwnym mieście w środku nocy, ubrana w coś takiego.
Dobra, jeszcze sobie raz zapiszę dla pewności. Oj, April, uwierz mi, że ja też nie chciałbym chodzić. Także wystarczy powiedzieć, ciąg dalszy nastąpi.